Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Artura Żaka Kołatanie. Książkę otrzymałam od wydawnictwa Literatura Inspiruje, Dobra Literatura. Jest to powieść taka troszeczkę realizm magiczny. Tuż obok zwyczajnych wydarzeń dzieją się wydarzenia takie niecodzienne i bohaterzy przyjmują je jako oczywistość. Mamy tutaj zarówno duchy, wilkołaki, upiory, strzygi i wszystko to toczy się tuż obok zwyczajnego życia i wpływa na to zwyczajne życie. Cała historia e, zaczyna się od tego, że bohater był, będąc dzieckiem, odwiedzał wieś. Po wielu, wielu latach, kiedy dziadek umiera, znowu ma okazję powrócić na wieś, w rodzinne strony ojca i tam wejść w życie codzienne mieszkańców. Ta cała historia jest taka przesiąknięta jakby magią, magią, która jest uznawana za miesz- przez mieszkańców za coś oczywistego. E, obrazy zwyczajne, rodem z powieści obyczajowej o wsi, przeplatają obrazy fantazy, fantastyczne, w których dusze, duchy podróżują, zmagają się z różnymi upiorami, bywają uczestnikami wydarzeń. No i tutaj mamy takie ciekawe połączenie świata magii i świata e, zwyczajności przez osobę babci. Babci, która e, z jednej strony zmaga się z tym, że e, już jej mąż nie jest obecny e, na co dzień, ale jednocześnie e, ma go codziennie, obserwuje. On jest jako dusza ciągle uczestnikiem życia, ponieważ ma jeszcze misję do spełnienia i postanawia do końca pomóc zrealizowaniu się celowi. Będzie miał dużo rzeczy do załatwienia, takich, które poniekąd za życia mógł zaniedbać, ponieważ nie wiedział o ich istnieniu. Świetna historia, taka poruszająca, malownicza, swojska, pokazująca wieś albo prowincję w latach osiemdziesiątych. Świetnie oddany klimat prowincji. Polecam i do zobaczenia.